Cześć, witajcie na kanale Multipasko. Dzisiaj ekspres losy. dwadzieścia ekspres losów szybka kasa, dwadzieścia ekspres losów pełna skarbonka. No i będziemy szukać tutaj głównej wygranej, aby pobić rekord kanału, który wynosi tysiąc osiemset złotych. No więc trzeba właśnie wygrać te dwa tysiące albo dwa tysiące dwieście w pełnej skarbonce, aby pobić rekord kanału. No zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie. czterdzieści ekspres losów po dwa złote, wkład osiemdziesiąt złotych. No i liczę tutaj, że uda się większość przynajmniej zwrócić z tej kwoty, a najlepiej no wyjść na plus w końcu w jakimś odcinku. Co sądzicie, aby co środę robić odcinek z ekspreslosami? Tak się zastanawiam, bo mimo wszystko wielu z Was wiem, że bardzo lubi te ekspres losy. Zresztą ja też lubię. Dobra, zaczniemy od dwudziestu ekspres losów szybka kasa. Szukamy linii poziomej, pionowej albo ukośnej. Pod spodem wygrywające symbole i szukamy. Świnka jest. Podkowa nie ma. Dolar jest. Karty są. Siódemki nie ma. Nie ma linii. Pierwszy los pusty. Kości. Serce. Koniczyny nie ma. Gwiazdki też nie ma. Banknot jest. To nam nic nie daje. Los pusty. Kolejny kości. Koniczyna. Siódemki nie ma. Banknot tutaj. Serce jest tutaj. Ale nic nie utworzyło. Los pusty. Kolejny. Gwiazdka jest. Wisienki tutaj. Karty też są. Koniczyny nie ma. Diament jest. Ale popatrzcie, nadal nic tutaj nie mamy. Kolejny ekspres los. Gwiazdki nie ma. Wiśnie są. Świnka jest. No i linii nie ma absolutnie. Kolejny pustaczek. Diament. Nie ma. Wiśnie tu. Karty są. Gwiazdka też. Dolara nie ma. Popatrzcie, nadal nic. Szybka kasa na razie słabiutko. Worek nie widzę. Jest tutaj banknot. Świnki nie ma. Dolar. Kości jest. Popatrzcie, dwadzieścia złotych. Popatrzcie, w szybkiej kasie nie wyjdziemy na minus. Będzie co najmniej zwrot. Tak narzekałem, a tu proszę, jaki piękny los, dwadzieścia złotych. Popatrzcie, to był czwarty stopień. Dobra, idziemy dalej. Siódemka. Dolar. Tutaj diamentu nie widać, ani gwiazdki. Jest banknot. No to pusty.
Worek. A przepraszam, mam dwadzieścia ekspres losów. To mogę wyjść na minus, przecież wkład czterdzieści złotych za szybką kasę będzie. Dobra. Worek. Nie ma, dolar jest. Moneta tutaj jest. Koniczyna, a banknot tutaj. No i co z tego, jak tu nie ma żadnej linii? Kolejny. Strasznie dużo pustych. Nie ma kości. Diament jest tu. Korona tu. Yy, banknot nie ma. Tu jest dolar. I co z tego? Kolejny pusty. Strasznie dużo pustych. Siódemka. Gwiazdka. Karty. Nie ma. Świnki też nie ma. Podkowa. Popatrzcie, pusty los. Korona. Koniczyny nie ma. Dolara też nie ma. Moneta. Serce. No i co z tego? Niestety nie ma tu nic. Kolejny. Zaczynamy workiem. Karty. Podkowa. Dolara brak. Gwiazdka jest, ale nic nie utworzyła. No niesamowite, ile pustych losów. Kości nie ma. Świnka jest. Moneta jest. Worek tutaj. No i banknot też jest. No i co z tego, jak pusty los? Niesamowite. Podkowa. Gwiazdka. Worek też jest. Siódemki nie ma. Karty są. Nie ma żadnej linii. Świnka. Karty. No nie ma karty. Dolar jest tu. Diament jest tu. Siódemka jest tu. No więc to jest kolejny pusty los. Siódemka. Gwiazdka. Nie ma. Koniczynki też nie ma. No to świnka już musi być i wiśnie też. O, i mamy kolejny wygrywający los. Wow, dziesięć złotych. Nie ma tych małych wygranych, a ciągle trafiam jakieś wyższe stopnie. Jak już wygrywam, to dobrze. No fajnie. dwadzieścia teraz dziesięć to jest trzydzieści, okej. Ale tylko dwa losy wygrały. Strasznie słabo. Powinno wygrać na dwadzieścia z pięć. Hmm, świnka. Kości nie ma. Dolar jest.
Karty nie widzę. Moneta jest tu. Popatrzcie, to też jest puste. Zostało mi dwa do końca. Serce. Koniczyna. Wiśni nie ma. Dolar jest. Popatrzcie, dycha. Dycha. Niesamowite, niesamowite. Trzeci los wygrywający. Ostatni los. Dolar. Diament. Diamenta nie ma. Serce tu. Wiśnie. Wiśni nie ma. Korona jest tu pusty. Popatrzcie, no jestem mega zaskoczony. czterdzieści złotych wygrałem w szybkiej kasie, ale w jakim stylu? Mam dwadzieścia i dwie dziesiątki. Ani jednej wygranej dwa złote, ani jednej cztery, ani jednej pięć. Natomiast dziesięć i dwadzieścia siadło. Nie, niesamowita sprawa. Więc tak, tu będę na zero. czterdzieści złotych jest w szybkiej kasie. Są powody do zadowolenia na pewno. Teraz zobaczymy tą pełną skarbonkę. Pełna skarbonka, dwadzieścia ekspres losów. Zaczynamy. Wygrywające liczby pod spodem i szukamy ich w śwince. Może być jedna, więcej niż jedna wygrywająca. No tu też powinno być na dwadzieścia z pięć wygrywających. siedemnaście. Nie ma dziewięć. Też nie ma osiemnaście. Nie widzę dwadzieścia sześć. Też nie. Pusty. siedem jest. I to popatrzcie, jest dycha. Wow. Znowu mam takie fajne losy. dwadzieścia trzy to jest kolejna dycha. dwadzieścia cztery. Nie ma. osiem. Nie ma. No ale to jest dwadzieścia złotych. Niesamowite. W podobnym <laughs> stylu zaczynamy. dwadzieścia złotych w pełnej skarbonce. No niesamowite. Dobra, lecimy dalej. osiem. Nie ma. siedemnaście też nie ma. dwadzieścia jeden nie widzę. Szóstka też pusty będzie. Kolejny. dwadzieścia sześć nie ma. siedem jest. pięć złotych. dwadzieścia jeden nie ma. dwadzieścia trzy też nie ma. Jest pięć złotych. Ok. Udany odcinek, mogę powiedzieć. Mało tych losów wygrywających, ale jak są, to nie najgorsze. sześć nie ma. szesnaście nie ma. dwadzieścia siedem nie ma. siedem też nie ma. Kolejny. dwadzieścia pięć nie ma. jeden nie ma. jedenaście też nie ma, a trójeczki też nie ma.
Kolejny dwadzieścia trzy nie ma, dwadzieścia pięć nie ma, dwadzieścia siedem też nie ma, ani dziewięć nie widzę. Kolejny trzydzieści nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, czternaście nie ma, trzy też nie ma. Pusty. dziewięć nie ma, trzynaście nie ma, dwanaście też nie ma, trzy też nie ma. Jakbym się gdzieś pomylił, to dawajcie znać w komentarzu oczywiście. dwadzieścia cztery nie ma, sześć nie ma, osiemnaście nie ma, dwadzieścia dwa też nie ma. sześć nie ma, dwadzieścia osiem nie ma, siedem też nie widzę, osiemnaście też nie ma. Ok. Kolejny. piętnaście nie ma, osiemnaście jest, cztery złote, siedem nie ma, a dziewiętnaście nie ma, nie ma, nie ma, więc jest cztery. Ok, jest cztery. Kolejny siedem nie ma, osiem też, trzynaście nie ma, a trzydzieści też nie widzę. dwadzieścia pięć nie widzę, dwadzieścia osiem nie, osiemnaście, mm, dwadzieścia jeden też nie ma. Kolejny piętnaście nie ma, sześć nie ma, dwadzieścia dziewięć nie ma i jeden też nie ma. Pusty. dwadzieścia jeden nie ma, czternaście nie ma, szesnaście nie ma i trójki nie widzę. dwadzieścia dwa nie ma, dwadzieścia siedem jest, pięć złotych, trzy też jest, to jest drugie pięć złotych, a dziewiętnaście jeszcze zaskoczy, nie. Więc to jest dycha. Kolejny fajny losik. Kolejny fajny losik.
Chyba dziś będę na plus. siedemnaście. Nie ma. trzynaście. Nie ma. dwadzieścia dziewięć. Nie widzę. I szóstki też nie ma. Jeszcze dwa losy chyba. dwadzieścia jeden. Nie ma. siedem. Nie ma. Dziewiątki nie ma. osiemnaście. Nie ma. Ostatni ekspres losik. szesnaście. Nie ma. sześć. Też nie ma. siedem. Też nie ma. osiem. Też nie ma. Pusty. No ale ile wygraliśmy w tej pełnej skarbonce? Tutaj wygrało cztery ekspres losy, więc też poniżej średniej, ale kwota jest fajna, tak? trzydzieści dziewięć złotych. Jednak nie wyjdę na plus, ale w zasadzie wyszedłem na zero. Popatrzcie, w pełnej skarbonce trzydzieści dziewięć złotych wygranych, a w szybkiej kasie czterdzieści złotych wygranej. Więc razem siedemdziesiąt dziewięć z osiemdziesięciu, które wydałem, minus jeden. Minus jeden to jest bilans dzisiejszego odcinka i chociaż nie udało się pobić tego rekordu wygranej na kanale, no to wciąż będę próbował. Dajcie znać, czy to dobry pomysł, aby co środę atakować ekspres losy i katować je tu w takich może właśnie większych ilościach, zawsze po czterdzieści sztuk na przykład proponuję. No i to by było na tyle za dzisiejszy odcinek. Dziękuję. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Dawajcie łapki w górę, subskrybujcie. Cześć.